Bardzo serdecznie z tej strony Marcel, a dzisiaj będzie nowy odcinek na tym kanale Stumble Guys.
Gramy sobie dzisiaj odcinek. I gramy sobie w Stumble Guys. Stumble Guys to najlepsza podróba Fall Guysa, także najpopularniejsza.
Tak jest. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i jeszcze łapkę w górę pod tym filmem.
Dobra.
I
Dobra, widzowie, dzisiaj gramy właśnie Tutaj
Czekajcie, ja zaraz dołączam.
gramy z Vincentem i Szymonem.
Szymon jeszcze musi dołączyć. Ogólnie, jeżeli nie wiecie Stumble Guys, no to już musicie wiedzieć.
Tak, już, chwila. Chwila, chwila.
Zasubskrybujcie kanał Sportowe Fakty VE.
I oczywiście też zasubskrybujcie mój kanał Marcel1922 Piłka, a my już czekamy na Szymona i lecimy.
Zasubskrybujcie Vincent Król Przestworzy. Tutaj jest Marcel SK. Ja mam ogólnie jedną legendę, widzowie.
Dobra, siema widzowie. Dzisiaj nagrywamy sobie
I oczywiście oni też nagrywają.
trzeci odcinek już ze Stumble Guys. Ostatnio zrobiliśmy wygrane, a teraz dołączamy, a dzisiaj gramy z Marcelem
Dobra, dołączasz, Szymon?
Witam.
oraz z Vincentem.
Witam, witam.
Polecam wbijać na ich kanały, bo oni też jakby nagrywają
Dobra, to dołączam.
I oczywiście pod tym filmem macie link w opisie i tam macie kanały.
odcinek. Także dołączamy do ich drużyny.
Dobra.
Dołączenie do grupy. No, o, jesteśmy w grupie.
No i lecimy.
A już rozpoczyna się arena.
Zobaczymy, kto wygra.
Bo ja już mam 3 koronki.
Ja chyba mam dwa winy tylko.
A ja mam 15, 16 teraz.
Ogólnie Vincent jest nas najlepszy.
No.
Ja jestem najsłabszy.
Nie, no nie wiem.
Ja dzisiaj byłem.
Mam dwa winy.
Ale ogólnie ja jestem pierwszy, bo najwięcej grałem w grę.
Bo widzowie, słuchajcie, bo ja dzisiaj miałem, od początku dnia miałem tylko jedną koronkę, a teraz mam
No tak.
I dzisiaj miałem dwie koronki, Marcel miał jedną, a Szymon chyba też miał jedną.
3. Nie, ja miałem dzisiaj 2.
A, dwa.
Nie, wczoraj zrobiłem. Nie, miałem dzisiaj dwa.
Dobra, Spin Go Round, nie lubię tej mapy, nie lubię początku,
Spin Go Road.
No widzowie, tutaj ja zawsze do niej przychodzę, więc teraz żałuję, że to powiedziałem, ja jestem za Vincentem idealnie.
reszta lubię. Początek najgorszy. Dobra, jestem pierwszy.
Jest jeden plus, bo tutaj są słabsi gracze, ale i tak to mi nic nie daje, bo jestem
Aj, wywaliło mnie, wywaliło mnie.
Dobra, i teraz tutaj.
beznadziejny w tą grę. Jak już widzieliście po odcinkach.
I jestem pierwszy, jestem pierwszy.
Jak już po odcinkach widzieliście, jestem w to beznadziejny.
Jesteś pierwszy, Marcel? O, widzę cię, Marcel, jesteś serio pierwszy.
A ja tutaj jestem, idę i już jesteśmy na jakichś tam spiralach. O Jezus, ale zlamiłem teraz,
Jest.
No nie, ja też zlamiłem.
widzowie. No ogólnie...
Okej.
Nie, ja mam po grze.
O nie, no spadłem, dobra, widzowie.
Ja jestem jakoś pierwszy.
Najlepszy też przegrywa.
Ja niestety mam po grze.
A dobra, widzowie, może jeszcze przejdę.
Niech to.
Przejdę to, widzowie. Albo i nie, bo jestem nubem.
Nie, to.
<laughs>
No widzowie, nie umiem tego przejść.
Dobra.
Nie, nie wierzę.
O, widzę Simon Amimo, a wy już tu?
Nie.
Dobra.
Dobra, nie jest źle.
Widzowie, ja przyszedłem jako czwarty.
Jestem.
Ja jako piąty, a
O, Vincent przeszedł.
Ja jako szósty.
Marcel jako szósty.
Jeśli ktoś nie wie, Marcel gra skinem czarodzieja, a Vincent gra legendą takim dinozaurem Pimpusiem.
Ja gram legendą dinozaurem.
Pimpusiem.
Szymon gra oczywiście płetwą nurką.
Płetkonurkiem.
Nie, nurką, bo to dziewczyna.
Niedługo zmienię zaraz zmienię na samuraja.
Albo na jakiegoś innego.
Dobra.
I tak tego nie wygram. A, w ogóle dźwięk se ściszę, bo zawsze dzięki dźwiękowi mnie nie słychać.
Dźwięk to, a przecież dźwięk to jest darmowa muzyczka.
Ale jakby nie chcę Stumble Guys mieć dźwięku.
Ja właśnie mówię.
No i teraz jest Jungle Roll.
Jungle Roll.
Jungle Roll, ja tej mapy nie lubię, to jest półfinał.
Ja też jej nie lubię, ale i tak
No. O, ja pierwszy, ja kuruję.
ja oczywiście zaspałem na starcie i prawie wyprzedziłem Marcela.
Ale tego nie zrobiłeś.
Ja jestem pierwszy, ale to jest najgorsze.
Ale wyprzedziłem już Marcela. Marcel ma taki skin czarodzieja i się nazywa S.
Tutaj zawsze odpadam.
Marcel S, Vincent się nazywa S, Vincent S.
Tak.
Oni są w klubie Ezowiczów.
Dobra.
Ja jestem w klubie niżego.
Bo ja mam największą S.
Niedługo dołączę też do tego klubu chyba. Zobaczę. O i teraz widzowie spadłem. A jednak nie widzowie. A jednak tak widzowie.
Oj, Szymon, zlamiłeś.
I...
Ja jestem pierwszy, ja jestem pierwszy.
Chyba nie przejdę. Ja nie przejdę widzowie.
Ej,
Dobra, widzowie.
Ja jestem pierwszy.
widzowie, widzowie, zobaczcie, co ja teraz zrobię.
Będziesz nas oglądał, Szymon.
Ale może przejdę jednak.
Niech to.
Ja jestem pierwszy, ja kuruję. Ja jestem pierwszy,
Siemka.
Dobra.
uwaga. GG.
Siemka.
Pierwszy.
Dobra widzowie.
Dawaj, Szymon. Dobra, widzowie, ja przeszedłem.
Zobaczcie, widzowie, co ja robię. Patrzcie.
I chyba widzowie przejdę.
Oj, Marcel, Marcel.
Uwaga widzowie! I jestem jako drugi.
O, Marcel, widzowie.
Teraz
Niech to.
Marcel, co ty odwalasz?
No ja czekam.
idziemy Marcela szybko. O, mamy Marcela, to jest Marcel.
Marcel, serio?
Ma takiego czarodzieja i...
Marcel, ty przez to głupkowanie nie przejdziesz. Marcel?
No przestań, my nagrywamy.
Nie przejdziesz tego.
Przeszłem.
Nie wierzę. To ja już
Dobra.
Jaka ósmy, widzowie!
A więc już finał, już finał.
Ja już myślę, że nie przejdę.
Już mamy finał z fajną stawką.
Dobra widzowie. Jesteśmy w finale. Zakładam, że i tak oni się będą pocić, także tego nie przejdę.
Finał, uwaga. <laughs> No nie, tylko nie to.
O nie, nienawidzę tego.
Oni zakładam, że i tak się będą pocić.
No i over under pod finał, widzowie.
Widzowie, jak coś tego nie przejdę, bo pewnie dzisiaj już pocą. Oni już mają paluszki przygotowane do pocenia. No ja i tak już tego nie przejdę.
Ja jestem pierwszy.
Ja jestem chyba... No, Szymon jest pierwszy.
Ja jestem pierwszy, widzowie.
Nie, spadłem. Nie, czemu jestem na spawnie?
Dobra, teraz już...
Ja nie przejdę tego.
Dobra, widzowie, no i ja mam po grze.
Jestem na spawnie.
To jest najgorszy poziom, jaki tutaj...
Ja też.
Ale widzowie, dobra.
Ale mi dobrze poszło.
Mega dobrze mi idzie, widzowie, tutaj.
Co, Szymon wygra?
Nie, ja tego nie wygram.
Szymon wygra. Ja jestem czwarty.
Ale jest jakiś chłop obok mnie.
Dobra, i teraz tu.
Nie, no nie wierzę.
Nie, Szymon! I wygrał jakiś
Oj.
Nie!
bot. Ja drugi.
Proszę! Nie wierzę,
Wygrał bot.
No i widzowie,
szkoda.
Niech to, niech to. Marcel z tyłu był.
zlamiłem na samym starcie.
No.
Będzie dołączenie do
Pamiętajcie, wbijcie na ich kanały, link w opisie.
Zlamiłem. A właśnie, na ich też.
To nam jednak. Dobra, będzie ponowne łączenie?
Ponowne łączenie.
Tak, jest ponowne łączenie.
Ern.
Ernest to DJ.
A Ernest mnie już denerwuje powoli.
Ernest DJ.
A widzowie, pięć łapek w górę i wyrzucę mu telefon za okno, bo mnie denerwuje z tymi piosenkami.
Nie, na 1000 subskrypcji Szymon wywala telefon.
Nie, na 5 łapek w górę. Nie, na jedną.
Nie, na 1000 subów.
Za free.
Dobra, więc o, uwielbiam.
Oj, ta ile fal, ta ile fal.
Dobra, widzowie, szkoda, że nie i tak tego nie przejdę. Znaczy to przejdę, ale nie jestem finał.
Ja wiem, co dać. Ja to dosyć lubię, to nie jest moja
No
Ja mam taką
ulubiona.
weź idź ode mnie!
taktykę. Ja mam taką taktykę.
No widzowie, on mnie...
Ja mam kidową. Ja po prostu skaczę, nara.
Aha.
Ale nie, widzowie, ja na początku się bawię,
O jest! Widzieliście co zrobiłem?
Nie.
a później. Ale dawajcie, ja chyba klikam, ja chyba skaczę.
To skacz.
No, ale oni mnie nie chcą. Tu nie będzie, to z przodu.
Widzowie tutaj tryhardują.
Dobra, prosto, prosto, prosto.
Nie no, zrzucą mnie.
Mnie też.
Mnie też.
Zrzucą mnie za chwilę.
Dobra.
Jakie kidy?
Jezu, prawie widzowie nie przeszedłem tego.
Dobra, widzowie, jest.
Ale przeszedłem równo z Vincentem.
Ja trzeci.
Jestem, jestem.
Równo z Vincentem przeszedłem, także.
A więc jesteśmy w półfinale.
A widzowie... A nie, bo on tam jest. A ja chciałem już drzwi zablokować.
No dobra.
Dobra, teraz tylko nie Rocket League, widzowie. Tylko nie Rocket League i Soccer Spin.
Ej, bo mi się nie nagrywa. Ej, bo mi się nie nagrywa.
<laughs>
Nie, to nie widać.
Nie, nagrywa. Dobra, widzowie.
No, dobra, ja wolę to na półfinał niż Rocket League, więc nie jest źle.
O nie. No dobra. Tak, ja też. No.
Motley Crue.
<laughs>
Kurde, no widzowie.
Motley Crue. Mi idzie ideolo.
Mnie też.
Ja jestem oczywiście...
Dobra, my z Marcelem kurujemy.
Nie.
Jestem, przyszedłem, to trudne.
Ja pierwszy, ja pierwszy. No ale oczywiście zatrzymałem mnie jakieś...
Uwaga, widzowie, jest, przyszedłem to bardzo.
Dobra.
Jestem i teraz tylko to.
Ja zcheatowałem.
Teraz tylko to.
Ja zcheatowałem!
No i super, widzowie.
Zcheatowałem! Pierwszy.
A właśnie, widzowie, jeśli chodzi o serię z Craftsmana, dzisiaj chciałem ją nagrywać, ale znikły mi wszystkie itemy.
Pierwszy. Serio?
Tak.
To możesz...
Mogę na dowód dać. O nie, widzowie, ja tego nie przejdę.
Jest!
Spadłem!
Nie! Ja też. Na ostatnim.
Jak
Albo jednak przejdę.
Nie wiesz.
chłopcy, okej? Wszystko?
To?
Tak, mamo?
Będziesz mi na...
Jednak przyszedłem, widzowie, jako drugi.
No bo tam mamo...
Nie, nie, nie awansuję.
Co? No musiałem przerwać, no bo miałem ten...
Ja awansuję, ja trzeci. Czwarty.
Nie, musiałem przerwać naszą tę
To się wyklei.
Jestem!
rozmowę, bo miałem telefon drugi, więc tylko
Ja cię kręcę.
Dobrze, Marcel.
chciałem skończyć.
Ja jako drugi byłem.
No i tak po prostu ja hamując, no.
Ale fart. Ja jako przedostatni lub ostatni.
Na telefonie?
Co?
Nie, jako szósty.
Tak?
Dobra, znów finał w trójkę.
No dobra.
Co mam ci zrobić?
Jeszcze.
Pierwsza mapa jaka była w finale?
Ikry?
Ta, co teraz graliśmy, ta, co teraz graliśmy.
To, tak, no.
A, no i to była
Ja, tak.
O
O nie!
moja ulubiona mapa.
nie!
No nie ulubiona, ale ja chyba to wygram.
Ci powiem, że mieliśmy
Nie, ja nie.
Mi to zawsze spacja nie działa.
bardzo fajne te wakacje,
Ja zawsze tu przegrywam.
Mi to spacja nie działa zawsze.
Ja tu wygram pewnie.
Mhm.
Ja tu wygram pewnie.
Było super fajnie, kurczę.
Ja jestem w to
Mieliśmy
Dobra,
najlepszy.
świetną tą
jest.
A ja jestem tu
I
pogodę, co nie?
najgorszy.
teraz skąd?
To w ostatnim dniu, jak
Ej, kto mnie popycha?
Skąd?
wyjeżdżaliśmy, to zaczął padać deszcz tam w
Stąd.
Ja jestem w to dobry.
tej Szklarskiej Porębie, ale
Posłuchajcie to. Muszę tylko ściszyć.
Jestem.
Jestem.
ogólnie mieliśmy bardzo, bardzo
O Jezu, ale fart.
Ja też, no.
Nie, ja to na luzie przechodzę.
Takie dwie.
A nie.
ciepło było.
Z dwóch.
Tak jak tutaj.
I dobra.
No i takie, wiesz,
Nie, to odpadłem.
Odpadłeś, serio, Marcel.
byliśmy na Śnieżce, w Karpaczu,
A więc no Marcel niestety już odpadł.
Niestety, no.
w Charkowie, więc dużo.
Nie, i też odpadłem.
A więc Szymon także odpadł. Ja tylko. Oglądacie mnie?
Hotel był,
No.
No widzowie.
no po prostu.
I Vincent jest właśnie tym dinozaurem.
1 na 1. 1 na 1.
Vincent to wygrał.
Przestań, przestań.
Błagam. Błagam, błagam.
Weź, przestań.
Jest! GG, wygrałem!
No i
GG!
Vincent
Vincent wygrał.
Essa!
wygrał.
Essa, totalna Essa.
Vincent.
Więc Vincent wygrał.
S, Vincent S, łatwiutko.
I teraz będzie ostatnia chyba runda, czy przedostatnia. Jak chcecie.
No niestety widzowie. Po prostu gramy zbyt nim dużym spoceńcem, to jest...
Ostatnia.
Jakim chłopie spoceńcem? Ty jak wygram, mówisz, że ja już oczywiście spocony.
No bo spocony jesteś.
I ostatnia runda, czy przedostatnia?
Nie, ja bym jeszcze dwie zagrał.
No.
No ja bym zagrał, kto pierwszy z nas wygra dwa razy.
Nie, podwójnie.
Nie, raz, raz.
Spoko. Raz.
To już Vincent raz wygrał. To Vincent kończy odcinek. Dobra, to cześć widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Zaraz ci wywalę ten telefon.
Nie no, Ernest widzę po prostu.
Więc ostatnie ile ten gierek.
Przestań.
Może jedna gierka ostatnia.
Ostatnia gierka, widzowie, i...
Dobra, ja chcę powtórzyć gierkę.
No przestań, mnie to denerwuje.
Mojej mamie piwo widzowie.
Dobra, nie będzie schodzić z Marcelem. Jeszcze raz to zrobisz, to nie będzie schodzić z Marcelem i ze mną.
Ogólnie tej mapki nie lubię, lubię tylko początki.
A.
O, jesteś
Później ten łok.
O to widzowie, ja tu zawsze jestem
koło czarodziej.
Dobra, ja pierwszy.
pierwszy z... No i zawsze, ja jestem zawsze pierwszy z Vincentem.
No.
To jest nasza mapa. O, ale
Spoko.
Chyba to jest
Ja jestem
jestem pierwszy teraz.
lepsze.
trzeci. Najgorzej.
Jestem drugi.
Spadaj, Marcel. My musimy być tu pierwsi z Vincentem.
Jest. Ej, Marcel?
Dobra, a kiedyś dobra, ja już jestem pierwszy. Nie drugi, bo cały czas jest...
Jaka jest Szymona najlepsza piosenka?
Jestem! Ja cię kręcę!
Marcel się dostał jakimś cudem.
Jaka jest najlepsza piosenka Szymona?
Nie wiem.
Nie puszczaj żadnych piosenek.
<laughs>
Nie, błagam!
No ale...
Jestem pierwszy, jestem pierwszy.
Dobra.
Dobra, widzowie, ja tutaj jestem.
Wiem jaka.
Bok.
O nie, czemu widzowie ja dzisiaj pierwszy raz na tym zlamiłem.
Jest!
Ja też.
Dobra, ja będę trzeci.
Pierwszy, pierwszy.
Ja jestem drugi.
Ja trzeci.
No ogólnie widzowie.
Jazda, widzowie. Czy
To na pewno będzie chciał.
I zostawcie najlepiej, żeby 5 łapek w górę pod tym filmem.
Nie będzie narzekał chociaż.
5000 łapek w górę to nagrywam.
5.
Odblokuję nowy odcinek.
Tak. 5000 łapek w górę i nowy odcinek.
Nie no, spokojnie, Vincent żartuje.
Nie, to jest prawda.
<laughs>
Jego.
Widzowie, Ernest.
Wypad! No Ernest! Dobra, nie będzie z nami O Jezus, widzowie, to jest najgorsza mapa.
No.
O, Block Dash, czemu?
Znaczy, bo nie wiem, ona jest trudna.
Dla mnie to jest, no, trudna.
No, ale myślę, że
I ona jest łatwa.
Bo widzisz dwa pod rząd.
damy radę.
A to są dwa pod rząd jakby.
I teraz
Tego nie lubię.
Co jest?
Dobra, mam. Kto odpadł?
Widzowie, to ja.
Ale to jest śliskie jak lód ta podłoga, prawda?
Dobra, ja chcę
Nie wiem.
Mega śliska,
Czekaj.
królować mapą, ja chcę
prawda?
Dobra.
pierwszy.
A no.
Czekaj. <gasps> Ja myślałem, że już odpadnę.
Ja przez chwilę, widzowie, miałem. Dobra, widzowie, ja tutaj na luziku, arbuziku robimy.
Wszystkie krabiny wymacali.
Dobra.
Mhm.
Teraz to. Dobra.
Luzik arbuzik.
Dobra.
Dobra, widzowie, mamy tutaj bardzo dobrą sytuację.
Na razie jedna osoba.
A tutaj już nie mamy dobrej sytuacji finansowej.
<laughs>
Dobra, widzowie, przyszedł.
Nie! Odpadłem!
Jest, widzowie!
Jest!
Ja odpadłem, niestety.
Nie!
Ja żyję!
Jest!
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 Ja niestety.
Mamy finał z Szymonem.
I uwaga, Vincent odpadł.
Ten, kto zdobył koronkę. Tak. Więc ja kontra...
Nasz spoceniec największy odpadł.
Dobra. Kto wygra?
Nie w to. Ja będę Marcela oglądał.
Uwaga, okej.
O nie, nienawidzę tego.
Wiem!
Ja też nie.
Jakby co tutaj...
Ja oglądam Szymona.
No,
W ogóle kasuję to.
Dobra?
Szymon jest pierwszy. Nie.
Dobra?
Co? Szymon ani razu nic się nie dotknęła.
Dobra. Okej, jest, jest.
Daj mi, Marcel, wygrać, masz więcej winów.
Nie.
Dobra, widzowie.
Szymon to wygra.
Dobra, jestem drugi. Teraz środkiem. Jest! Nie dasz rady.
No daj mi, Marcel.
Nie!
No daj mi, Marcel.
Nie!
Nie.
Niech to! Ale...
Szymon to wygra. Wiem, wygrał.
Widzowie, mamy wina.
Wygrał! Szymon wygrał!
Druga wygrana na odcinku.
Nie wierzę.
Także widzowie.
A więc ja jedna wygrana i Szymon jedna wygrana.
O, to będzie na pewno mu się podoba.
Wygrałem, widzowie.
No to jeszcze...
To jest druga moja wygrana. I to jeszcze tym skinem. Na ostatnim odcinku też nie wygrałem.
To teraz robimy ostatnią rundę, czy już kończymy?
Prawda, ile nagrywania mam? 13 możemy kończyć, bo...
No to
Ale widzowie, nie chcę nowego połączenia.
widzimy się w następnym odcinku.
Więc...
No!